Jest taki problem, on jest, ja mogę mówić o dziesiątego kwietnia, ponieważ jestem organizatorką Marszu Pamięci, który się odbywa z katedry pod Pałac. Chyba trzy miesiące temu tutaj w tym miejscu podczas marszu apelowałam do pani prezydent, aby pozwoliła dopalić się tym zniczom, żeby nie, nie były one zabierane i sprzątane przed no, dopaleniem się. Uważamy, że no, to są jakieś takie elementarne zasady kultury, tak? Znicz jest w naszej kulturze bardzo ważnym symbolem. Osoba, która stawia znicz, stawia go w określonej intencji i myślę, że, że pani prezydent i służby miejskie naprawdę powinny okazać w tej sprawie no, kulturę i, i też taką wielkoduszność. To znaczy nie rozumiem takiego podejścia do, do tych znaków naszej pamięci, wyrzucania zniczy, gaszenia ich właściwie no, kilka godzin po.
Pojawiło się nagranie pokazujące, że to pani Joanna, aktywnie działająca tutaj, zabrała jeden z wieńców, które pozostały tutaj po ostatniej miesięcznicy.
To znaczy ja zapoznałam się z tym nagraniem, o którym pani mówi. Gratulujemy oczywiście Gazecie Wyborczej, że dotarła do tego nagrania. I też nie poniekąd zazdrościmy, że, że Gazeta Wyborcza ma dostęp do takich nagrań, bo my byśmy bardzo chętnie skorzystali tutaj z tego monitoringu, bo tutaj się działy rzeczy straszne i mamy nadzieję, że ta kamera zarejestrowała to całe zło, które tutaj miało miejsce. Ja widziałam ten film i to, co ja widzę na tym filmie, to jest to, że pani Joanna uratowała ten, ten wieniec, który miał być wyrzucony, więc myślę, że postąpiła właściwie.